W imieniu burmistrza miasta Trzebini, pana Adama Adamczyka oraz w imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości Trzebińskiego Centrum Kultury i Miejsko-Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Trzebinia witam serdecznie wszystkich Państwa na uroczystości z okazji dwieście dwudziestej szóstej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja oraz gminnych obchodach Dnia Strażaka. Witam samorządowców, przedstawicieli zaprzyjaźnionych służb, harcerzy, Ochotnicze Straże Pożarne z gminy Trzebinia. Witam naszych przyjaciół i sympatyków. Na dzisiejszej uroczystości poczty sztandarowe wystawiają Ochotnicze Straże Pożarne z Trzebini, z Trzebini Sierszy, z Bolęcina, z Dulowej, z Myślachowic, z Psar, z Płok, z Młoszowej i z Lgoty. Poczty towarzyszące wystawiają harcerze z Trzebińskiego Hufca Z H P, Koło Pszczelarzy z Trzebini, Polski Związek Hodowców Gołębi oraz Koło w Trzebini oraz przedszkola i szkoły z terenu gminy Trzebinia. Za chwilę zostanie złożony raport i odbędzie się przegląd i powitanie pododdziałów. Raport złoży dowódca uroczystości, komendant miejsko-gminny Jacek Woch. Raport przyjmie zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Chrzanowie, starszy kapitan Andrzej Dudziak, który w asyście dowódcy uroczystości odda honor pocztom sztandarowym i dokona przeglądu pododdziałów uczestniczących w uroczystości.
Bo to dziś te odznaczenia, które przed chwilą przekazaliśmy, to wszystko za to, za wierną służbę właśnie dla nas wszystkich.
Ustawa z trzeciego maja miała na celu naprawę systemu ustrojowo-społecznego Rzeczypospolitej. Obowiązywała tylko rok. Z uwagi na rozbiory naszego kraju, które niechlubnie miały miejsce w historii.
Słońce świeci, pada deszcz, a tęcza na niebie w pięknych barwach mieni się tylko dla ciebie. Tęcza, tęcza, tańczyć chce, tęcza kolorowa, w pięknych barwach mieni się tylko dla ciebie. Tęcza, tęcza, tańczyć chce, tęcza kolorowa, dzieci z tęczą tańczyć chcą, wianek każda głowa.